Cześć, witajcie w takim nietypowym odcinku z Godzillą, w której to przedstawię trochę informacji o tym, co się dzieje w tym małym światku FV 215b 183. Otóż to, co widzicie na jakby zdjęciu za mną, czy no, w moim tle, to oczywiście FV4005 Stage 2. Tak się nazywa ten brytyjski niszczyciel 10 tieru, który ma wejść w patchu 9.5. Będzie to zwieńczenie nowej linii czołgów brytyjskich. Ta linia będzie dość pomieszana, bo tam będą i medy, i tedeki, i właśnie tedekiem będzie ten FV. On bardzo śmiesznie wygląda, bowiem ten pojazd testowano z mechanizmem autoładującym, ale że nie mieściło się to wszystko z tyłu, także postanowiono się tego pozbyć, ale mimo wszystko taka koszmarnie wyglądająca nadbudówka została. I teraz, jeśli chodzi o sam ten pojazd, będzie on ciekawy pod tym względem, że to jest taka jakby inna Godzilla, inna dlaczego? Z dwóch powodów, ponieważ ma sporo gorszy pancerz i ma mieć sporo większą mobilność. Jeśli chodzi o kwestię pancerza, to cały korpus, całe nadwozie ma mieć 76,2 mm pancerza z przodu, 50 prawie 1 mm z boku i nie wiadomo ile z tyłu. Zaś jeśli chodzi o wieżę, to oszałamiające 14 mm z każdej strony, czyli generalnie papier, więc można powiedzieć, to będzie taki brytyjski odpowiednik niemieckiej linii TD-ków z WT-kiem E100 na czele, który też ma śmieszną ilość tego pancerza na wieży. Także to będzie typowy czołg wsparcia z głębokiej drugiej linii, ewentualnie z trzeciej. Jeśli chodzi o celność, to będzie ona wynosić 0,345, więc ciekawi mnie, jak będzie z możliwością celowania z dalszych odległości weak spoty. Działo jest takie samo praktycznie jak na Godzilli, 183 mm. Damage zwykłą pestką 1150 przy penetracji 310 mm i pestką najprawdopodobniej hash 1750 przy penetracji 230 mm. Także jak tutaj widzicie, no inna Godzilla. Tylko teraz jaki jest w ogóle powód, dla którego tworzę ten filmik odnośnie FV 4005 oraz FV 215b 183? Otóż taki, że producenci gry, prawdopodobnie, jeśli tutaj dobrze czytałem, pozwólcie mi szybko rzucić okiem.
Momencik. O, jest. Producent gry, czyli Storm, zapowiedział, że ten FV będzie szybszy niż Godzilla. No i teraz, jakie są możliwości zrobienia nowego pojazdu szybszym niż ten, który jest? No oczywiście nasuwa się na myśl jedyne słuszne rozwiązanie, czyli po prostu no, od wartości bazowej, jaką dysponuje aktualny pojazd, temu nowemu zwiększamy parametry. No i tyle, tak? On jest troszkę na przykład bardziej mobilny, szybciej się obraca, szybciej kręci wieżą, dysponuje mniejszymi oporami gruntu, jeździ szybciej do przodu, no coś tego typu, tak? Kombinuje się i z tego, co jest, robimy jakby pojazd, który ma z jednej strony parametry gorsze, z drugiej ma lepsze, właśnie ta mobilność i jest efekt FV 4005. Otóż nie, Wargaming tą drogą nie chce pójść. I to jest właśnie jakby główny powód stworzenia tego filmiku. Otóż Godzilla dostanie kolejnego nerfa, najprawdopodobniej już niedługo czeka nas kolejne osłabienie tego pojazdu. Do tej pory nerf był jeden, który zmniejszył penetrację pocisków HESH, bowiem Wargaming nie przewidział takiego nasycenia strzelania właśnie tymi pociskami, które wtedy miały dużą wartość penetracji, przez co praktycznie nikt nie używał apeków, bo niewiele trudniej było się przebić z hesza, a obrażenia były o wiele większe. Także znerfiono penetrację heszy, zostawiono na szczęście penetrację apeków oraz alfę heszy, więc wciąż można, jak pewnie widzicie na moich filmach i na filmach innych graczy, można ładnie one-shotować przeciwników, tylko że po prostu trzeba albo pocelować lepiej, albo mieć więcej szczęścia. Ewentualnie i tak się grzeje w czołgi na przykład średnie, tak jak się wcześniej to robiło, tylko trzeba się liczyć z tym, że po prostu czasami może nie wejść z pełnym damage'em, tylko splashem. Tak więc jaki nerf czeka Godzillę? Otóż znowu na szczęście nie tknięto jej możliwości ofensywnych, doczepiono się do jej możliwości jakby taktycznych, nazwijmy to, czyli takich, które decydują o możliwościach jej poruszania się i ustawiania się we właściwym miejscu. Więc pierwszy nerf ma dotyczyć zmniejszenia prędkości obrotu kadłuba z tej, no, nadwozia, nazwijmy to, nadwozia, z 32 do 24 stopni, więc sporo, sporo wolniej będzie się obracać całe podwozie. Zwiększono opory gruntu na nawierzchni twardej o 38%, na nawierzchni średniej o 43% i na nawierzchni miękkiej o 25%. Także, tak jak mówiłem, takie możliwości właśnie jezdne Godzilli zostaną dość potężnie znerfione od 1/4 do prawie połowy.
Więc najtrudniej będzie jeździć po tej średnio twardej nawierzchni. Mimo wszystko nawet jeżdżenie po tej twardej, po drogach czy po ubitej ziemi też będzie jednak znerfione o 38%. Na razie nie są planowane żadne zmiany jakby kompensujące ten nerf. Ewentualnie wspomina się o tym, że może dostanie buffa do pancerza. Jestem ciekaw, czy będzie to miało miejsce, no bo jednak Godzilla jest mimo wszystko dość miękkim czołgiem. Także, no słuchajcie, nie wiem, na ile te wieści są potwierdzone. Moim źródłem tu na razie jest blog For the Record, prowadzony przez Silent Starkela. Także to tyle w sumie, jeśli chodzi o plany Wargamingu wobec FV 4005 i FV 183. Ja szczerze mówiąc nie będę robić tej linii, którą widzicie na obrazku, jednak podpowiedziano mi, że może być fajne jakby uaktualnienie serii o Godzilli właśnie o ten czołg, także jak on wyjdzie, będzie mieć premierę już patch 9.5, co prawdopodobnie nastąpi jeszcze w tym roku i wyjdzie ten tedek i będziecie mieli na nim fajne bitwy, gdzie będzie wam się udawało one-shotować z dalekiej odległości czołgi, robić dobre damage po 7, po 8 tysięcy, to podsyłajcie, zobaczę, jak się będzie to oglądało i czy będzie tak samo przyjemne w odbiorze jak aktualna Godzilla. Także to tyle, pamiętajcie, zapowiadany kolejny nerf Godzilli, a FV4005 w drodze, Tedek z potwornym wygarem, niestety bez pancerza, za to z większą mobilnością. Także w sumie to tyle, do następnego, cześć!